Czyli
Nie ma tego utleniacza.
utleniacz jest, na pewno jest na górze.
Ale na górze, no właśnie.
Nie ma świeczki, ale gdyby świeczka była, to ona by się mogła swobodnie tam spalać, nie doszłoby do zapalenia.
Mhm.
Ale mamy za bogato tego gazu. Nie mogę tego zapalić. Otwieram drzwi, wchodzę do środka. Jak wchodzę do środka, następuje mieszanie. Tak, moje przemieszczanie się powoduje jakieś tam zawirowanie w środku.
Mhm.
Przez ileś czasu. Drzwi są otwarte. Pojawia się to jest. I to, co już się rozmieszało w środku, ileś to trwa. Na przykład strażacy w aparatach ochrony dróg oddechowych weszli. Oni nie czują zapachu nawalniacza. Jeśli nie mają miernika, to oni nie wiedzą, że tam jest gaz. Przeszukali, wyszli.
Mhm. Ojej.
Bardzo ładne zjawisko udało się pokazać.
Mhm.